Witam się, moi drodzy, z Wami serdecznie ze szklarni numer 2. Ostatnio nie nagrywałam raportu ogólnie, co tutaj słychać u papryk. Jeszcze takie ciekawostki Wam pokażę, które przy okazji prac tutaj w szklarni odkryłam. Zaczniemy od papryki. Papryka ostra i słodka tutaj się znajduje. Ostra już w większości zaczyna się wybarwiać. Właśnie wzięłam się za pielenie, bo zrobiło się chłodno, jest już późny wieczór i myślę, zanim jeszcze po prostu zacznę podlewać, to Wam tutaj nagram, jak wyglądają, prezentują się papryki. I zaczniemy może od tej sztuki. Ja muszę sobie przykucnąć. Papryki, powiem Wam, że ładnie mi się nawiązały. Obrywałam te pierwsze kwiaty i nawet jestem zadowolona, bo zawsze miałam 2-3 papryki na krzaku. Ta będzie albo czerwona, albo żółta, taka podłużna, słodka, ale myśl bardziej przewiduję, że będzie to papryka czerwona. Dla nas spokojnie wystarczy na świeżo. O, przetworów jeszcze mam, chyba że jakoś będą nadwyżki, to na pewno coś zrobię do lecza. Czy jakąś faszerowaną można zrobić paprykę do kanapek. Tutaj jest już papryczka, która ma większe owoce. Pewnie czerwona lub pomarańczowa. Dalej mamy paprykę, ona chyba jest późniejsza. Taka pomidorowa, ale widać, że ona się już na czerwono zaczyna wybarwiać. Jeżeli będą potrzebowały papryki podpory, to po prostu im podaję kołki, tak jak do pomidorów drewnianych. Tutaj też bardzo dużo papryk nawiązanych, jeżeli one nie będą się utrzymywać pod ciężarem, bo widać, zaczynają się przechylać. Kolejna słodka papryka, ta pewnie późniejsza, bo ma mniejsze te owocki. Muszę Wam pokazać bliżej. Wygląda tak. Tu mamy na pewno jakaś pomidorowa, malutka. Zobaczcie. Czerwone lub żółte. Takie małe. Tutaj obok mnie jest ta ostra, którą zazwyczaj wysiewam. I zobaczcie, ona już jest czerwona. Także niektóre już można zrywać. Ma tych owoców multum. Ona, jeżeli chodzi o plenność, to jest bardzo plenna. Ostrość taka średnia, nie za ostra.
Bo są ostrzejsze papryki. Ja się tych ostrych szczerze obawiam. Wiadomo, są dzieci w domu. Także taka jest wystarczająca jako dodatek. Tutaj jak pięknie powiązane papryki. Zobaczcie. Bardzo dużo na krzaku. Tą widać z tej strony. Tutaj już jedna z pomarańczowych papryk ładnie się przebarwia, ale są tylko 3 papryki na krzaku. 3 czy 4 papryki. Mało tych papryk, ale duże. Kolejna papryka ostra. Tutaj zobaczcie, już czerwoniutkie. Tutaj mamy słodką paprykę, tą chyba nie, tą nie pokazywałam, też z tych mniejszych papryk, ale ma dużo tych papryczek. Nie wiem, czy ona będzie czerwona, czy żółta, czy pomarańczowa, nie pamiętam. Tutaj na pewno będzie pomarańczowa papryczka. Dwie już takie zerwałam papryczki, nieduża, pomarańczowa. Także ma troszeczkę tych owoców. Cały czas rosną. Kolejna papryka ostra. Ma tutaj tylko jedną masę papryk. Papryki ostre, one mają takie węższe listki w porównaniu do papryk tych takich. Tutaj zły przykład, bo ślimaki obżarły. O. Kolejna, o, ta jest właśnie taka, którą pokazywałam wcześniej, taka pomidorowa. Zobaczcie, już jest malusieńka. Czerwona prawie. Takie fajne, malutkie papryczki. Ale też ona jest bardzo, bardzo plenna. Ta papryka, ta się już mi zaczyna obalać, bo jest duży krzak. Trzeba będzie go związać. Zobaczcie, ile ona ma tutaj. Mam nadzieję, że kamera to odzwierciedli. Ile ona ma tutaj tych papryk. Masę. I tutaj patrzcie, ile czerwonych. Ja będę papryki suszyć i potem wykorzystywać jako przyprawę w kuchni. Ale na kanale macie również u mnie, także wspomnę, 2 czy 3 przepisy właśnie do słoików, jeżeli ktoś lubi papryki ostre. Ja jeszcze mam spory zapas. Tutaj kolejna taka papryczka podłużna, być może czerwona. Jedna taka wielka, wielka na dole. Patrzcie, jaki ogrom. Jaki gigancior. Tutaj jest kolejna z tych ostrych papryk. O, jeszcze chwaściora, że mnie wyrwała. Jak ja go tu przegapiłam. Kolejna papryka ostra. Muszę troszeczkę się wyprostować.
Już Wam pokazuję z bliższa. Zobaczcie, ile czerwonych papryk. Dużo. Tu obok ma tylko jeden owoc, o dziwo. Ale jeszcze jakieś kwiaty są. I tutaj gdzieś się, jejciu, zaczynają mnie już to żreć. Trochę się spociłam. I tutaj jakaś słodka papryka pomarańczowa albo po prostu ta papryka czerwona. Też ma sporo papryk. Ogórki jeszcze Wam pokażę przy okazji. Ogórki już zaczynają chorować, głównie szklarniowe. Do pojedzenia było sporo. Jeszcze tutaj jakieś one zawiązki ogórków mają. Zaraz przyjdziemy. To Wam pokażę w sumie, bo widzę właśnie ogórka, którego chyba nie zerwałam, przegapiłam, albo on jest zbyt chudy. Zaraz zobaczymy go wspólnie. Tego ogóreczka. Także o, takie gady. Dwa mam zerwane. Tutaj kolejny ogórek jakiś, coś mu brak, ale rośnie. Także rosną, rosną. Tu kolejny jeszcze taki mały. One mi się gdzieś tak zawijają. I tak, pomidorki. Już tak lukniemy od razu, jak to się mówi. Pomidorki ładnie się zawiązują. Robiłam tutaj porządki. I moje odkrycie w szklarni, którego Wam jeszcze nie pokazywałam. Zaraz Wam pokażę. Mianowicie okazuje się, że jest tu masę arbuzów zawiązanych. Musiałam te pędy pościągać z pomidorów, bo mi poszły na tyczki, a ja tego nie chcę, bo chcę, żeby mi szły te arbuzy dołem. I tutaj znalazłam egzemplarz arbuziaka. Piękny, duży egzemplarz. Tych małych Wam nie będę szukać. Zobaczcie, jaka sztuka. Tam jest chyba 3 czy 4 takie, które pokazywałam w którymś z odcinków o arbuzach, także można sobie zobaczyć. I tu taka sztuka jest. Także zobaczcie. Tak to wygląda. Tutaj ogarnęłam. Ten pomidor to mi się bardzo, bardzo podoba. Ma mieć żółte owoce. Te grona, no coś niesamowitego. Coś niesamowitego, coś niesamowitego. I tutaj mamy takie dwa ogórki zerwane, to Wam pokażę. I tutaj koleżanko Mardar. Oczywiście zapraszam na kanał koleżanki Mardar, która głównie zajmuje się uprawą arbuzów. Mam sadzonkę od Ciebie.
Nie wiem jaka odmiana, mam tylko podpisane, że to od ciebie i wyobraź sobie, że już tu coś się klaruje. Jest jeszcze gdzieś jeszcze jeden taki mniejszy. O, ten to nie wiem, czy on się zawiąże. Tutaj jest ten, to już pewnie będzie na pewno żył. I tutaj sobie te arbuzy poszły, to było dwa krzaczki. I tutaj widać też kwiatek żeński i kuleczkę, może się zawiąże. W tym roku tak nie stawiałam na jakąś, o, jeszcze tutaj jest, o, na samym końcu. O, tego to nie widziałam. O, proszę, na samym końcu zawiązany, masa kwiatów. Biedne te były sadzoneczki, biedne, ale się zebrały, rosną i będą arbuziaki. Także ja Was pozdrawiam. Zapraszam do koleżanki Mardar na kanał. Jak nie zapomnę, to Wam tam podlinkuję w opisie lub w tytule kanał i kto ciekawy, to może zajrzeć. A ja się żegnam i biorę się za podlewanie.